Za siedmioma górami była sobie gwiazdka, a pod nią domek. Wyglądał on zwyczajnie, ale wcale taki nie był, bo mieszkałem tam ja i moi przyjaciele. I nadal mieszkamy. Amelio, Alu, witajcie! Jakże się cieszę, że Was widzę! Już nie mogłem się Was doczekać. Zobaczcie, jakie mamy tu słodkie kotki. A... O, to jest Fryzio, to jest Bonifacy, facyk, to łaskotek, a tu Przelmutek. Wygląda spokojnie, ale to prawdziwy nic sponie, tak, tak. tak no i oczywiście mój wierny przyjaciel Kleofasta. Drogie dzieci. Sprawdźmy teraz, co tam mamy w mojej księdze na wasz temat. Tam wszystko jest dokładnie zapisane. Jak widzicie, mam tu wasze zdjęcie. Wyglądacie świetnie. Wiem też, że macie w domu pieska. Zobaczmy, co tam jeszcze mamy. O, to tutaj mieszkacie, prawda? Wiem, bo czasem moje elfy tam zaglądają. Wiem też, że lubicie opiekować się zwierzątkami. E, rok temu się widzieliśmy. Hmm? O? o! A co? Co to za hałasy? Zaraz zaraz. zaraz. Co, co tutaj się dzieje? O, słyszycie? O, co? To jasny zużyw tu się wyprawia! O! Co to za światła? O, kogoś tam tym razem niesie! O, o. O, a, cóż to takiego? O, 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 jakaś magia! O, patrzcie tam! Laki? Zaraz, zaraz. To ty? O, ha, ha! Już wiem, to mój najdzielniejszy z elfów. Laki! Pożyczyłem Musanie, żeby pozbierał listy od wszystkich dzieci. Co on tam jeszcze ma? A, to wezwanie na zebranie elfów. Ciekawe, w czyjej sprawie? Drogie dzieci, to w waszej sprawie elfy będą debatować podczas leśnego jarmarku. Musimy zadecydować, czy zasługujecie na prezent, czy nie. Chodźmy czym prędzej. Tak, o tędy, tędy. Tak, idźcie przodem. Tak, tak, Trochę tu ciasno. Dobrze, dobrze. Hmm, ale ciemno. Zaraz, zaraz coś na to poradzimy. Ach, gwiazdko kochana, a gdzie ty tam się chowasz? Chodź tutaj do nas, przestań już leniuchować na tym niebie. No i U -u -u. klaszczcie moi drodzy, dzięki temu ściągnę tę gwiazdkę. Drogie dzieci, i pomożecie nam? Klaszczcie razem z nami. Raz, dwa, trzy, klaszczemy. Klaszczcie ile macie sił. O, ho, ho, udało się. Aha. Dziękuję wam za pomoc. Tak, tak. Mamy wreszcie prawdziwą gwiazdkę z nieba. Dzięki waszej pomocy. Możemy teraz oświetlić sobie drogę. Tak, tak. Chodźmy w takim razie. Wyczuwam już zapach gorącej czekolady. A gdy elfy spotykają się na leśnym jarmarku, zawsze ją piją. Jest przepyśna. Do dumniamnia. Amen. Alu. O. Oto i leśny jarmark. O, witajcie! Moje drogie elfy, przyzyziku, proszę zabierz ode mnie tę gwiazdki. Kochane elfy, proszę o ciszę, odłóżcie na chwilę tę czekoladę. Zebraliśmy się tutaj w sprawie pewnych dzieci. Cały rok je obserwowaliście, a teraz musimy zadecydować, czy te dzieci zasłużyły sobie na prezent, czy też nie. Spójrzcie, o kim mowa. Drogie elfy, co myślicie o tych dzieciach? Zasłużyły na prezent, czy też nie? No i co, urodziłyście? A, powiedz, ja zasłużyły. Na brawo, to niesamowite. Elfy zdecydowały, że zasługujecie na prezent. Od dzisiaj będziecie na liście grzecznych dzieci. Jakże się cieszę. Gratuluję. Ach, tak, mam jeszcze dla Was takie specjalne zalecenie od moich elfów. Pamiętajcie: Sądajcie wspólnie zabawki po skończonej zabawie. A. Coś bardzo ważnego jeszcze muszę wam pokazać, bo widzicie, jest jeszcze ktoś, od kogo najwięcej się o was dowiaduje. Ktoś, kto bardzo Was kocha i ciepło myśli o was. Jak myślicie, kto to może być? Zobaczcie. O, proszę. Poznajecie? Jak to dobrze, że ktoś tak wspaniały i z wielkim sercem jest obok Was. O! Zdaje się, że to już najwyższy czas wypuścić naszą pierwszą małą gwiazdkę. Ho, ho! Przyjrzyjcie jej się uważnie, bo gdy ją zobaczycie, to że wkrótce do Was przyjadę. Uważnie wypatrujcie jej na niebie. Dobrze. Do, do zobaczenia wkrótce i wesołych świąt. Papa, pa. leć, leć moje gwiazdko do nieba.